Jeżeli chcesz wykonać zrzut ekranu w Samsungu Galaxy A56 5G, to mamy na to trzy główne sposoby. Pierwszy sposób to wykorzystanie przycisku bocznego oraz przycisku od przyciszenia. Naciskamy obydwa te przyciski na raz i wtedy nasz telefon wykonuje zrzut ekranu i tutaj mamy podgląd. Możemy także przesunąć naszą ręką z lewej strony ekranu na prawą stronę, bądź odwrotnie i wtedy również możemy wykonać zrzut ekranu. Natomiast ten gest może być także wyłączony, dlatego jeżeli Wam to nie działa, to należy wejść w ustawienia, następnie przejść do zaawansowanych funkcji i tutaj mamy ruchy i gesty. Należy upewnić się, że opcja przeciągnij dłonią, aby przechwycić jest włączona. I trzeci sposób to poprzez szybkie ustawienia. Możemy wejść tutaj w szybkie ustawienia i standardowo nie mamy tutaj przycisku od zrobienia zrzutu ekranu, natomiast możemy go dodać, naciskając tutaj na ten ołówek w prawym górnym rogu. Następnie kiedy wejdziemy w edycję, w dostępnych przyciskach powinniśmy znaleźć opcję zrób zrzut ekranu. Możemy nacisnąć na ten przycisk, aby dodać go do tej listy. Naciskamy na gotowe dwa razy w prawym górnym rogu i kiedy naciśniemy na ten przycisk, to wtedy szybkie ustawienia nam się schowają i telefon wykona nam zrzut ekranu. Po wykonaniu zrzutu ekranu możemy go także przyciąć, dlatego jeżeli chcemy zrobić częściowy zrzut ekranu, to wystarczy, że wejdziemy tutaj w edycję, chwytając za te podświetlone białe kąty, możemy uciąć fragment, który nie chcemy, aby był uwzględniony. Oczywiście możemy także przesunąć lewo i prawo. Mamy tutaj dodatkowe narzędzia do edycji w razie czego. No i oczywiście ta strzałka po prawej stronie sprawuje, że nasz przycięty zrzut ekranu się zapisuje. Dodatkowo stosując jedną z znanych nam do tej pory już metod na wykonaniu zrzutu ekranu, możemy wykonać także przewijany zrzut ekranu, tylko musimy mieć do tego otwartą aplikację bądź stronę internetową, gdzie możemy właśnie przewijać. Wykonujemy wtedy zrzut ekranu. Spróbujemy jeszcze raz. I teraz w lewym dolnym rogu mamy tutaj takie dwie strzałki. Możemy na nie nacisnąć, aby przewinąć w dół i powiększyć nasz zrzut ekranu. Dodać do niego kolejną treść, która nam się przewinęła. I w zasadzie to tyle. Oczywiście możemy nacisnąć na podgląd, aby od razu go otworzyć, na przykład w galerii. Weźmiemy na przykład właśnie galerię. No i tu mamy na przykład właśnie nasz przewijany zrzut ekranu. I to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.